Zostać mistrzem świata i pobić rekord świata w podciąganiu z dodatkowym obciążeniem. Taki cel wyznaczyłem sobie ponad 10 lat temu i nieustannie do niego dążę. Dziś jestem już na samym końcu tej drogi i otwieram ten kanał, by podzielić się z wami wiedzą i doświadczeniem oraz momentem, w którym ten cel realizuję. Zapraszam do oglądania moich przygotowań.
Divisionary music. Divisionary music. Divisionary music.